Cześć, w tym filmiku pokażę Ci, jak możemy używać Samsung Galaxy Tab S dziesięć Plus i S dziesięć Ultra jako drugi monitor, bądź po prostu kolejny monitor do naszego komputera. Możemy podłączyć nasz tablet, sparować go z naszym komputerem i korzystać z niego właśnie jako kolejny monitor. I aby to zrobić, wystarczy, że otworzymy sobie szybki dostęp i w tym miejscu powinniśmy znaleźć przycisk od drugiego ekranu. Być może on będzie się znajdował, e, gdzieś na następnej stronie. Jeżeli tego nie ma, to możemy otworzyć edycję i następnie w dostępnych przyciskach powinniśmy znaleźć właśnie tę opcję i mu-, możemy ją wtedy dodać. W każdym razie, jeżeli otworzymy właśnie tę opcję, to otworzy nam się właśnie takie menu, e, i musimy pobrać na naszym komputerze aplikację, która nazywa się Drugi Ekran i znajdziemy ją na przykład w, w sklepie Microsoftu. Natomiast jeżeli będziemy potrzebować z jakiegoś powodu angielskiej nazwy, no to, e, będzie się to nazywać, e, Second Screen. I tak jak teraz już widać, zmieniła mi się tapeta i mogę w sumie najechać myszką i mogę coś po prostu robić nawet na tym tablecie, tak jakbym, tak jakby to był po prostu dodatkowy monitor. Niestety czasami, e, ten ekran, to wszystko, cały ten obraz zacina się, chodzi bardzo wolno. Em, Czasami działa to poprawnie, nie jestem w stanie jeszcze wskazać, dlaczego tak się dzieje i co jest powodem, e, przez który tak się dzieje. E, Niemniej jednak w większości przypadków niestety ten tablet chodzi całkiem wolno, ale mimo wszystko mogę sobie na przykład, jeżeli cokolwiek otworzę, no to mogę sobie oczywiście, e, przerzucić nawet na ten ekran. Załóżmy, tutaj mam, tak jak teraz widać, e, Explorer z Windowsa i tak to właśnie wygląda. Natomiast tak wygląda aplikacja na komputerze. Jest ona w moim przypadku po angielsku, aczkolwiek jestem pewny, że jest ona także po polsku. U mnie jest po angielsku z racji, że Windowsa mam po angielsku. I tutaj możemy sobie nawet, y, poustawiać kolejność, y, w którym miejscu powinien być nasz tablet. E, możemy także zmienić, y, tak, aby nasz tablet był po prostu takim przedłużeniem do naszego monitora, a nie kolejnym monitorem. Możemy zmienić także rozdzielczość i skalowanie obrazu. Jeżeli chcemy rozłączyć, to oczywiście mamy taki przycisk. E, u mnie już to jest oczywiście połączone. E, natomiast, e, możemy, no jeżeli nie połączymy jeszcze, no to będzie tutaj także opcja wyboru naszego, e, tabletu. E, I po naciśnięciu, po wybraniu naszego tabletu, no to powinniśmy mieć, e, możliwość sparowania, e, właśnie naszego komputera z nim. I w zasadzie to tyle. Jeżeli możesz, to zostaw łapkę oraz suba. Dzięki za obejrzenie i do zobaczenia.